Cześć, dzisiaj porozmawiamy na temat tego, czy jesteś typem faceta, jakiego poszukują kobiety. Każdy facet ma jakieś wyobrażenie na temat tego, jak wygląda mężczyzna poszukiwany przez kobiety. Jakie komentarze pojawiają się najczęściej? Oczywiście, że o, hajs, prestiż, władza. Nie będziemy o takich trywialnych rzeczach rozmawiać, bo to już na tym kanale wiele razy poruszałem. Chodzi mi o cechy charakteru. Wiesz, czasami używa się takiego stwierdzenia, no to jest taki typ dla kobiet. Albo no to jest taki antytyp dla kobiet, czyli jakiś facet zaniedbany, który siedzi w domu, nie ma ambicji, leży z pilotem i nic ciekawego w życiu nie robi, do tego jeszcze nie ma wyglądu i tak dalej, no nie? Więc jakby mamy takie, każdy z nas ma takie podstawowe rozeznanie na temat tego, jaki facet jest pożądany przez kobiety. Moim zadaniem w tym filmie jest powalić pewne stereotypy, dlatego że moje doświadczenia pokazują, że nie musisz być takim facetem, jakim ci się wydaje, że mógłbyś, powinieneś być, żeby prowadzić życie z kobietami ze snów, że tak powiem, albo mieć takie kompetencje i taką łatwość, żeby sobie bardzo szybko znaleźć dziewczynę z dużą łatwością, mieć ciągły wybór. Dlaczego tak się dzieje? Otóż widzisz, kiedyś ja też myślałem, że taki facet, który mógłby cieszyć się powodzeniem u większości kobiet, to jest osoba rozrywkowa, osoba yy, no bardzo pewna siebie, może nie do końca o to mi chodzi, ale taka zawadiacka, taka, która ma siłę przebicia, taki zauważalny z daleka charakter ekspansywny, no i przede wszystkim yy, ubiera się w te wszystkie takie modne zawsze yy, z ostatniego roku moda, sweterki, duże napisy, markowe ubrania, jest przypakowany, yy, zawsze super zrobione włosy, śmiejący się głośno, jeżdżący fajnym samochodem, interesujący się rzeczami, które pomagają mu zdobywać kobiety, czyli na przykład samochody, podróże, bo która kobieta nie lubi, jak facet jej zmienia samochody, jak rękawiczki, czy, czy, za, czy po prostu jeździ fajnym bajeranckim autem. Nie jest tajemnicą, że pewien lifestyle faceta i pewne cechy charakteru powodują, że rzeczy się dzieją, że kobiety na niego zwracają uwagę bardziej niż na innych facetów. I teraz co chciałem ci przekazać? Zobacz, na moim własnym przykładzie, bo mogę siebie uznać za osobę, która w świecie damsko-męskim, no myślę, że osiągnąłem dużo, przynajmniej moją miarą mierząc, może nie porównując się z DiCaprio, myślę, że dużo sobie udowodniłem tego, co jestem w stanie, że tak powiem, jakie piętno odcisnąć na płci przeciwnej, na tym świecie damskim. I teraz, jakiego rodzaju jestem kolesiem? Oczywiście mam też jakieś cechy, które mi w tym pomagają z, z wymienionych wcześniej, bo grałem koncerty, rapowałem, yy, w szkole nigdy nie byłem popychadłem, miałem pewne, pewne plusy, ale Jeśli weźmiesz pod lupę moje życie, to może cię bardzo zdziwić to, jaki styl życia ja mam. Kiedyś, wiele lat temu, kiedy pierwszy raz byłem w telewizji w T V N Style, spotkał mnie kiedyś, dwóch gości w zasadzie mnie spotkało w klubie w Toruniu. To był jakiś, ja wiem, dwa tysiące ósmy rok może. I ja sobie stałem gdzieś przy ścianie, oni do mnie podeszli i powiedzieli, to ty jesteś ten Rafał Żuber? I mieli taki mindfuck w głowie, oni powiedzieli, my sobie ciebie zupełnie inaczej wyobrażaliśmy. Myśleliśmy, że jak spotkamy cię kiedyś w klubie, to ty będziesz przy loży, nie wiem, szampana będą ci podawali do ust, będziesz osaczony kobietami, same dziesiątki, najlepsze z najlepszych, będą ci nalewały szampana i tak dalej. Ich wyobraźnia tak mocno zadziałała. <laughs> Kiedy jakby mówiło się o mnie jako o kimś skutecznym z kobietami, to oni sobie zaraz takie bajki na mój temat wyobrażali. Bo tak wyobraża się kolesia, który otacza się kobietami, prawda? Tak się go wyobraża. I to już jest pierw, pierwszy dysonans. Ja byłem cichym gościem w klubach, który, ostatnio to komuś mówiłem, chyba nigdy nie wydałem więcej niż, nie wiem, dwieście złotych w klubie jednego wieczoru. Z kobietą kiedyś maksymalnie na randkę chyba z trzysta wydałem i, i, i plułem sobie w brodę. Ale generalnie, żebyś poznał, jakiego rodzaju jestem człowiekiem. Szkoda jest mi wydać pienie-, pieniądze na przykład na flaszkę, czy na szampana, czy tysiąc złotych na, na wódkę, po prostu, żeby, żeby przyciągać wzroki kobiet. Oczywiście wtedy byłoby bardzo łatwo je mieć, wszystkie te naj-, najlepsze, tak? Jeżeli masz loże i, i te drogie rzeczy. Ale to nie jestem tego typu jakby taki bawi duszą, która, która robi wokół siebie takie zamieszanie. Dlaczego? Bo jestem skrytym człowiekiem. Wbrew temu, co można myśleć o osobach skutecznych z kobietami. Mało to, jeśli chodzi o rozmowy, w ogóle nie interesują mnie y, tematy popularno-naukowe, a więc teoretycznie nie mam o czym rozmawiać z kobietami. Nie mam tego small talku takiego, że zawsze, wiesz, jakby te wszystkie bieżące rzeczy, które się w życiu dzieją, mam o nich tyle informacji i mogę z każdym o wszystkim porozmawiać, bo zupełnie tak nie jest. Ja bardziej siebie bym widział mm, jako takiego jakiegoś y, trochę jak Aspergera, jak Elon Musk, zafiksowanego na, na jakichś swoich dziwnych, osobliwych zainteresowaniach, yy, które zgłębiam i które nikogo nie interesują poza mną, niż człowieka takiego uniwersalnego, który z każdym o wszystkim może porozmawiać, bo w towarzystwie często się nudzę po prostu. Ja uwielbiam maniakalnie, zaznaczam, zgłębiać wiedzę i to z takich dziedzin, które w ogóle mi się nie przydają w kobie-, w, jakby w relacjach z kobietami, bo może to być inżynieria dźwięku, bo mogą to być po prostu niuan-, niuanse na temat sprzętu studyjnego, który, o którym nawet z facetami nie da się porozmawiać, e, czy jakieś tam sprzęty, e, z, z serii wideo, foto, obróbka obrazu, whatever. Po prostu, e, Ewentualnie cokolwiek na temat sportu mogę porozmawiać z kimś, ale generalnie większość z, z moich zainteresowań to, to są takie rzeczy, z którymi mogę z, praktycznie z jednym kolegą porozmawiać tylko o tym i, yy, i potrafi mi to zajmować miesiące, kiedy ja siedzę i zgłębiam jakieś tematy i ja wychodzę z domu jak taki totalny no life. No life, po prostu nie wiem, co się dzieje, nie wiem, jakie są teraz trendy, wokół czego się świat obraca, po prostu mam dobrą, dużą wiedzę z jakichś dziedzin, ale jestem jak świr trochę. To nie jest ten typ osobowości, który jest tym takim, który wchodzi ubrany w czarny smoking na imprezę, wszystkimi przybija piątki, wszystkich zna i po prostu e, zawsze może coś powiedzieć na temat tego, gdzie w jego mieście można zaimprezować, gdzie można pojechać mm, z kobietą w obrębie stu kilometrów wokół swojego miasta, bo są super miejscówki i tak dalej. To nie jest ten typ. I ja miałem, mam dobre efekty z kobietami bez tego wszystkiego. Ale takich osób jak ja jest więcej. Myślę, że najlepszym przykładem jest na to Neil Strauss. Dziś już wielu osób może, wiele osób może go nie kojarzyć, ale to, no to jest facet, autor książki e, Gra, The Game, która jest międzynarodowym bestsellerem, być może dzięki której i ja teraz do ciebie mówię, bo ona jakby rozpoczęła te, te całe szkolenia z relacji damsko-męskich, modę na tą powiedzmy. I to był gościu, który w wieku dwudziestu sześciu lat był prawiczkiem, jeśli nie kłamię, był reporterem łysiejącym, nieatrakcyjnym prawiczkiem, który po prostu takim no-life'em był, dziwnym gościem i który ogarnął temat relacji damsko-męskich tak, że mówiło się o nim w tym środowisku, że był numer jeden na świecie dwa lata później. W związku z tym da się. Jakie są z tego wszystkiego wnioski teraz? A mianowicie takie, że umiejętności docierania do duszy kobiet, umiejętność sprawiania tego, że kobiety do ciebie lgną, że kobiety ciebie lubią, że ciebie zauważają, jest umiejętnością osobną. Niezależnie od tego, moim zdaniem, jaki masz typ osobowości, niezależnie od tego, czy pracujesz jako kierowca ciężarówki, czy spawacz, czy y, przedsiębiorca, to jest umiejętność, która jest sama w sobie osobną umiejętnością, którą albo wykształciłeś, albo nie wykształciłeś. Albo wykształcisz, albo nie wykształcisz. Na moim przykładzie tak było, na przykładzie wielu moich kursantów i osób, trenerów, które znam, które zaczynały od zera, a często właśnie, co ciekawe, z tego środowiska typowego, takiego pick-up artist, pochodzą osoby, które potem były bardzo dobre, dlatego że jest to trochę takie środowisko facetów, którzy jednak sobie trochę nie radzili albo coś im się nie podobało w ich relacjach damsko-męskich, więc nie mieli tych predyspozycji naturalnie i zaczęli szukać, zgłębiać, jakie to cechy charakteru, o co tym kobietom chodzi, jak do nich docierać, zaczęli się tego uczyć, testować i oni potem się po prostu w tym wykształcili, można powiedzieć. Dlatego jeśli kiedykolwiek pomyślałeś o sobie, że ty się do tego nie nadajesz, że tobie czegoś brakuje, że ty jesteś innym typem, To ci powiem, że dla każdego ten kawałek tortu się znajdzie. Oczywiście będą osoby, które będą osiągały ten, ten sukces szybciej, sukces w postaci tych, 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 tych wyników, tego, tej, tej atrakcyjności wśród kobiet, tego, jakim wychodzi z tymi kobietami, i będą takie osoby, które muszą w to włożyć więcej czasu. To jest naturalne, to naj-, najlepiej mają osoby, które mają do tego i predyspozycję, i ciężką pracę w to, w to włożyli. To trochę tak jak Jarosław Olech, dobrze mówię, taki chyba siedemnastokrotny mistrz świata w trójboju, który jest krótki, jest silny, krępy i do tego tytaniczną pracę wkładał w treningi i dlatego ma tak nieziemskie wyniki. Ale nawet jak jest osoba, która ma do czegoś predyspozycję, ale jest leniwa, to ona się równoważy z tą osobą, która w ogóle nie ma predyspozycji, ale wkłada tytaniczną pracę w te relacje. I znam takie osoby i często też mówiłem gdzieś na szkoleniach swoim znajomym kursantom, że zobacz, znowu ten facet i ten facet, ja ich widzę tutaj od lat w Warszawie, jak chodzą po chodnikach, oni są totalnie żałośni. Ja słyszałem, co oni mówią do kobiet, to, to ręce opadają, ale ja ich widzę znów i znów, z tydzień później, miesiąc później, rok później ich widzę. I widzę, że oni się rozwijają, że ich mowa ciała już jest inna niż jaki dwa lata temu obserwowałem ich. I już jakieś kobiety się uśmiechają, jak z nimi rozmawiają. Widzę, że ta gadka już jest taka płynna, że jego mowa ciała się totalnie na luźną zmieniła, że ta kalibracja jest i tak dalej, więc generalnie to jest ten przykład, że gość się w ogóle nie nadaje, ale praktykuje. Więc jaki jest przepis na to, żeby wychodziło tym osobom, którym dzisiaj nie wychodziło? O totalne podstawy, jakie uważam, że powinna mieć taka osoba, czyli niezależnie czy ja pracuję jako ten kierowca ciężarówki, ktokolwiek, to po prostu mogę zrobić coś, co będzie mi pomagało z tymi kobietami. To są proste bardzo kroki. Pierwszy to jest zadbać o swój wygląd, bo na pewno to jest bardzo duży ułatwiacz. Żadna kobieta nie chce tak naprawdę faceta z wielkim brzuchem albo wyglądającego jak patyk, chociaż można z brzuchem wielkim i, z wy-, i wyglądając jak patyk, ja wyglądałem, mieć też powodzenie, ale polecam popracować nad ciałem, bo to bardzo ułatwia. Takie podstawowe rzeczy jak po prostu higiena, zadbanie, dobry fryzjer, barber i dobry zapach do tego wyglądu, to są totalne podstawy. Mając już to, oczywiście wiedza teoretyczna. Dlaczego to? Dlatego, że to nie jest tak, że ten zapach i ten wygląd załatwią ci też kobiety, dlatego że ci faceci, którym wychodzi, których podziwiasz, że oni zawsze mieli kobiety, oni trochę tak jak z gościami, którzy po prostu porobili wielkie fortuny, nie czytając ani jednej książki o tym, jak robi się pieniądze. Niektóre osoby jakoś po prostu są tak skonfigurowane, że one od razu Mają pewne rzeczy, coś zaklikało, że im to wychodzi, ale oni rozumieją coś o tych relacjach damsko-męskich na takim poziomie, mają tak poukładane w głowie i takie poglądy, że te poglądy pozwalają im podejmować pewne działania, które ty nie podejmiesz, bo ty uważasz, że takich rzeczy się nie robi na przykład w danych momentach, bo masz inaczej poukładane w głowie, jesteś inaczej wychowany, nie masz takich doświadczeń jak oni i tak dalej, i tak dalej. Być może cech charakteru i tak dalej i tak dalej. Dlatego trzeba zdobyć pogląd na to, jak to wygląda w wersji dobrej. Tak jak jesteś biedny, chcesz być bogaty, musisz przeczytać sto z książek, musisz, bo wtedy po prostu oświeci cię tak naprawdę, z czego się to wszystko składa i potem sobie to wszystko zsumujesz, co jest w tych wszystkich książkach i pomyślisz sobie, okej, mam wzór na to, wszędzie się powtarza to, to i to, plus moje własne myślenie, wiem jak z tego ulepić jakiś przepis na sukces. Tak samo tutaj, po prostu rozumiem, że muszę nad pewnymi rzeczami popracować, a o kobietach należy myśleć tak, a nie tak, bo to myślenie do niczego nie prowadzi, a to myślenie daje sukcesy. Więc trzeba zdobyć podstawową wiedzę, czyli edukacja na temat tego tak naprawdę, jakim trzeba być facetem i co warto robić z kobietami, czego nie warto, jak reagować, jak nie reagować. Mając tę wiedzę, zostaje już tylko wtedy praktyka. Dlaczego praktyka? Dlatego, że dwie rzeczy się wtedy wykształcają. Pierwszą to jest coś takiego, jak w boksie się na to mówi timing. Jak nie ćwiczysz, to nawet już po tygodniu, po dwóch tygodniach timing ci odpada. To jest ten, ta wiedza, kiedy zadać cios. To, to nie tyle wiedza, co takie wyczucie. Jak nie ćwiczysz, to potem wiesz wszystko teoretycznie, jak to powinno wyglądać, ale nie zadasz ciosu na czas. A jak jesteś w grze, nie zastanawiasz się, jest szósty zmysł, bam, zadajesz cios, on wchodzi wtedy, kiedy trzeba. To jest timing. W relacjach nazywamy to kalibracją. To jest to, że zaczynasz, idziesz do klubu, zaczynasz rozmawiać z kobietą, czy w ciągu dnia, czy cholera w aptece i ty wiesz, który, co powiedzieć w danym momencie i też nie zastanawiasz się zbyt długo, tylko te słowa lecą same i mówisz dobre rzeczy. To jest kalibracja. Jeśli nie jesteś w grze, nie mówisz, nie ćwiczysz tego, mimo wiedzy, mimo wyglądu, mimo zapachu, nie będziesz miał sukcesów. Dlatego ten trening pozostaje. Jakby to jest osobny temat z tym treningiem, bo to też już wiadomo, nie na tym kanale, nie pierwszy raz to na tym kanale mówię. Drugą tą zaletą z tego treningu to jest to flow, czyli wchodzisz we frekwencje umysłowe, które pozwalają ci być takim, właśnie ten szósty zmysł, tak jakby osiągnąć, dochodzi coś takiego, jakby ci to powiedzieć. Jak powiedziałem, że ja potrafię miesiącami wkuwać jakąś wiedzę z dziedziny jakiejś bardzo wąskiej, no to ja w tym czasie, w obrębie na przykład załóżmy miesiąca, jestem osobą, która świetnie nadawałaby się do, do pisania jakichś artykułów naukowych z tego tematu, do prowadzenia na ten temat szkoleń czy ciekawych rozmów. Nie znaczy to, że w tym momencie bym był skuteczny z kobietami, co zresztą potwierdza mi rzeczywistość. Ale wyjeżdżam gdzieś, przestawiam się na inne tory i mój umysł przestaje już być taki skuteczny w rozkminianiu tych wszystkich technicznych rzeczy, o których się uczyłem miesiąc wcześniej.
Ale jest bardzo dobry i lekki w kontaktach z kobietami. Bardziej ta artystyczna, taka zwiewna część się uruchamia. Wchodzę na te frekwencje umysłowe, które właśnie powstają przy flow. Przy czymś takim, że jak robisz coś długo, to twój umysł i twoje ciało dostraja się, żebyś robił to dobrze. Nawet w nowej pracy na produkcji, jeżeli jest jedna czynność, którą osiem godzin powtarzasz, no to możesz zdobyć w tym flow, że już minimalnym kosztem twojej energii same ręce i sam umysł ci to robi. Więc dlatego potrzebne jest ci właśnie, niezależnie czym się zajmujesz, trochę o siebie zadbać, mieć wiedzę i praktykować. Tak to wygląda. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Jeśli uważasz, że w jakiś sposób było przydatne to, co powiedziałem, możesz zostawić lajka, będzie to dla mnie znakiem, że tak właśnie było. Bardzo mi będzie miło, jak będziesz moim subskrybentem, będziesz powiadamiany na bieżąco o nowych materiałach. Jeśli jesteś za samorozwojem w relacjach, no to to jest dobra decyzja. Zapraszam Cię także na mojego bloga, do którego link znajdziesz pod filmem. Tam jest więcej materiałów niż na samym YouTubie. Są treści, których tutaj nie ma. Moim celem jest to, abyś dostawał od kobiet to, co najlepsze, bo wtedy poprawi to jakość całego Twojego życia.